Cześć. W tym odcinku nasze perypetie związane z pożegnaniem Warszawy, bo dzisiaj zdawaliśmy mieszkanie. Kasia po 5 latach mieszkania w Warszawie, ja po 2. Małe podsumowanie. No i droga do Gdyni. Mega wymęczeni, bo jesteśmy na takim etapie 2 przeprowadzek, ponieważ od czerwca przeprowadzamy się do domu w Wielkopolsce i tam wywoziliśmy pełno rzeczy, a teraz tak tymczasowo jeszcze nad morze do Gdyni, dopóki nie jesteśmy związani z naszą nieruchomością. Także jeśli masz ochotę, to serdecznie zapraszam na to małe podsumowanie 2 lat w Warszawie i na nasze perypetie po drodze tego pięknego miasta Gdyni. Zapraszam. No i wyjeżdżając po tych 2 latach, myślę sobie, totalnie się nie dziwię ludziom, którzy mieszkają tutaj na stałe, którzy wybierają to miasto, no bo tych możliwości jest tutaj najwięcej. Niemniej zawsze dziwiłbym się sobie, gdybyśmy tutaj zostali na życie. Są aspekty, dla kogoś jest warto tutaj bardzo mieszkać. Dla nas na tym etapie, jak już możemy pracować zdalnie, jak nie mamy tutaj rodziny, totalnie nie ma sensu, lepiej wyjeżdżać w miejsca, które są przyjemniejsze do życia. A to było nasze miejsce parkingowe. Tutaj budynek Polskiego Radia. No choć zdecydowanie te 2 lata były na plus pod każdym, także jeśli ktoś by się wahał, czy się wyprowadzać do Warszawy, to prawdopodobnie powinien i tak samo jak ktoś by się wahał, czy się wyprowadzać z Warszawy, tak samo powinien. Na jakiś etap w życiu, jeśli nie jesteśmy stąd, idealne miejsce, no ale też moim zdaniem, jeśli możemy sobie pozwolić, żeby tutaj nie być, no to zdecydowanie za pieniądze wydawane tutaj możemy mieć dużo lepszy styl życia. No, w najlepszej sytuacji pracując zdalnie w jakiejś mniejszej miejscowości, no co też uskuteczniamy. Dobra, i tutaj zamieszkiwaliśmy i tak się kończy ten etap. Bardzo spoko, ale już nie możemy doczekać na następny. No ale w szczególności za tym widokiem nie będziemy specjalnie tęsknić. Siema wasz. Nie było łatwo z pakowaniem, ale ruszamy na Gdynię. W Warszawie, żeby rosła zdrowo, tak jak rośnie, żeby ludzie nie byli zdenerwowani, <laughs> żeby mieli dużo spokoju, szczególnie na drogach.
I tam nasze mieszkanko zaraz się wyłoni. Nasz balkonik, ten żółty.
Jest siatka?
Nie widzę stąd. Nasz bloczek. Duży sentyment do tego miejsca.
2 lata temu byliśmy tutaj w Ostródzie na weekend z Warszawy. Dzisiaj specjalnie zrezygnowałem z jechania autostradą, żeby zawitać na chwilę. Bo mega fajny klimat miasteczka, mega pogoda. Tutaj płynęliśmy wszędzie kajakiem, więc bardzo wam polecam. I dojechaliśmy do Gdyni. Nasz nowy salon i kuchnia i sypialnia. Także trochę więcej miejsca niż w Warszawie. No i szczególnie lokalizacja. Ulica Świętojańska. Było dużo zamieszania przez ostatnie dni, przeprowadzka jedna, druga, ale było warto. Mega się cieszymy na ten czas tutaj. Także już czujemy inny klimat i mam <laughs> nadzieję, że to też będzie sprzyjać produktywnej pracy, bo kilka planów na najbliższe 2 miesiące i tak jest. Pozdro.